Czuwajcie, witajcie w klasztorze sióstr Klarysek w Starym Sączu. Siostry Klaryski zostały sprowadzone tutaj przez księżną Kunegundę, a tak naprawdę my ją znamy pod imieniem Kingi, która była żoną księcia Bolesława Wstydliwego w czasach rozdrobnienia dzielnicowego. Kunegunda, zwana Kingą, była osobą niesamowitą, ponieważ była córką króla węgierskiego i cesarzówny bizantyjskiej. W związku z tym była osobą o wprost niebywałej genealogii. To ona tutaj ufundowała ten klasztor, ponieważ dostała ziemię sądecką od swojego męża w zamian za posag, który został sprowadzony do Polski. Kościół przechodził różne koleje losu. Teraz słyszycie uderzenie dzwonu. W środku jest naprawdę interesujące, ale tylko przez moment miałem możliwość włączenia kamery. Tutaj budynki klasztorne. Przypominam Wam, że Stary Sącz został w 1410 roku zniszczony na skutek najazdu Ścibora ze Ściborzyc. O tym delikwencie będziemy jeszcze opowiadać, ale póki co delektujmy się tym widokiem. Święta Kinga oczywiście związana jest z powstaniem kopalni w Bochni. Jak pamiętacie, wrzuciła ten pierścień swój w kopalni węgierskiej, a pojawił się w podkrakowskiej Bochni. I tak to stała się również patronką górników i jako dziękczynienie często górnicy z kopalni soli tutaj przyjeżdżają. Pozdrawiam Was z tej pięknej miejscowości, jaką jest Stary Sącz.